Witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj sobie otworzymy trzy paczki Bundesligi osiemdziesiąt jeden plus. Celujemy oczywiście w Totsa lewego, taki Royce też byłby spoko, taki Havertz. No, więc pierwsza paczka idzie z dedykacją dla Mati dwanaście. Nie ma nawet ekranu, więc tragedia. W pierwszej paczce, chociaż jeden walkout, nawet że nie Tots, ale jeden walkout byłby spoko. Dobra, kolejna paczka leci dla... Eee, Paysona. Jest walkout, jest Tots! Mamy Totsa! Teraz kto? Niemiec! Celes. Eee, Schulz! Jest spoko, naprawdę. Mamy genialnego Totsa na lewej obronie. Więc jest bardzo dobrze. Zobaczymy, co będzie w środku. Może jeszcze jakiś Tots może być tam. Nie ma nikogo. I ostatnia paczka nam została. I będzie to paczka z dedykacją dla Przemka Klimka, czyli najlepszego polskiego streamera od FIFA, znanego jako Kemeryty. Dostał bana niestety na live, więc pozdrawiamy go. I żeby jak najszybciej wracał na swój główny kanał. Proszę do niego paczka. Jest walkout! Aj, czemu nie Tots? Ale kto to będzie? Niemiec? Miller. Ale jest dobrze naprawdę. Dwa Tots, dwa walkouty. Jeden Tots. Jest bardzo dobrze. No, może coś jeszcze w środku będzie. Jakiś, nie wiem, walkoutu nie będzie raczej, ale jest Rafael, no. Więc tyle w tym odcinku dzisiejszym. Naprawdę bardzo dobry, dobre trafy nam akurat siadło, więc jest git. Do następnego.